Słowotalk na Planecie F M. Zaprasza Jarema Jamrożek.
Jarema Jamrożek, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy Słowotalk. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla tych, którzy już myślą o wakacjach, a raczej o tym, że nie zmieszczą się w strój kąpielowy. To idealny moment, żeby zacząć myśleć o diecie. A że to już odstrasza, a młodzi ludzie często zamiast u specjalisty szukają pomocy w internecie, postanowiłem spotkać się z ekspertką, która wie, jak zadbać o figurę, tak żeby się nie głodzić.
Tak naprawdę już pierwszy dzień to jest <laughs> różnica. To już jest szok dla organizmu, <laughs> jeżeli nasze żywienie było zupełnie inne. A już tydzień pozwala nam na to, żeby wpaść w ten rytm.
Aha.
A jeżeli chodzi o odchudzanie, no to około kilograma tygodniowo powinniśmy chudnąć. Wtedy chudniemy też prawidłowo i chudniemy z tkanki tłuszczowej i nie ma efektu jojo.
Brzmi fenomenalnie, ale jakoś trudno mi w to uwierzyć. Bez ćwiczeń, z samą dietą?
Oczywiście, jeżeli włączymy ćwiczenia, to jak najbardziej szybciej chudniemy i mamy mniejsze prawdopodobieństwo efektu jojo.
Aha.
Że najważniejsze to też być kierowanym przez dietetyka, no bo jeżeli zaczniemy na własną rękę wymyślać sobie diety albo kierować się dietami gazetowymi czy innymi, to tak, internet, doktor Google, tak.
Nie no, internet. Internet to jest...
<laughs>
Tak, każdy ściąga fartucha i tam przy...
Tak.
patrzy, co, co można znaleźć.
Tak naprawdę w ten sposób rozwalamy sobie metabolizm. To moja rada jest taka, albo idziemy do dietetyka, albo w ogóle się nie odchudzamy.
Nie ma diety cud, tak jak nie ma idealnej diety dla każdego. Przede wszystkim musicie być przekonani, że chcecie to zrobić. Potem trzymać się planu i jest duża szansa na to, że w wakacje będziecie dziękować swojemu dietetykowi za pomoc. Na pewno nie warto robić tego, co ostatnio stało się modne wśród młodych ludzi, czyli rezygnacja na przykład tylko z węglowodanów. Efekt jojo macie gwarantowany. I o tym dzisiaj w Słowotoku. Zaczynamy.
Topowe tematy w Słowotoku na Planecie F M.
Moim i waszym gościem Monika Dejkowska, dietetyk z Butterfly. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również.
Każdy, kto zrobił sobie postanowienie noworoczne od pierwszego stycznia przechodzę na dietę, podejrzewam, że teraz ma wielkie wyrzuty sumienia, bo tak podobno jest, że pod koniec stycznia, na początku lutego zaczyna, zaczynają się wyludniać siłownie, zaczynamy rezygnować z tych wszystkich diet i tych postanowień, bo po prostu coś w nas pęka i stwierdzamy, że to nie ma najmniejszego sensu. No ale za chwilę zaczynają się wakacje. No tak za chwilę, ale już tak się przygotowujemy do tego, żeby pomyśleć już o tym kostiumie kąpielowym i tak dalej, i tak dalej, żeby się pokazać. Co robić? Przejść na dietę? Wytrzymać?
Tak, no tak by było najlepiej, ale tak naprawdę to jest najgorszy czas teraz przejść na dietę, jeżeli chodzi o naszą motywację.
Dlaczego?
Są takie badania, że to jest akurat najgorszy czas. Najlepsze postanowienia, które jesteśmy w stanie w ogóle utrzymać, zaczynają się na początku jesieni. Wtedy to jest dla nas najlepszy czas. Teraz jesteśmy pozbawieni witamin po zimie, bo nie jedliśmy zbyt dużo warzyw i owoców.
hmm. I mamy mniej energii, więc jest nam trudniej, więc większość z nas tak naprawdę czeka, aż będą pierwsze wiosenne <laughs> promienie słońca, żeby się zmotywować.
Ale wtedy będziemy mówić, że już jest tak późno, że już nie zdążymy, że przecież to miesiące na siłowni, treningi.
<laughs> Tak, znaczy tutaj zaczyna się rola dietetyka. Jeżeli już do niego pójdziemy, to on powinien być dla nas motywacją.
Mhm.
Więc powinniśmy wybrać dietetyka z charyzmą, dietetyka, który też trochę jest psychologiem.
Ale będzie tak stał nad nami i nam mówił nie jedz, nie jedz, nie jedz.
<laughs> To zależy. Jedni tak lubią. <laughs> Dla jednych dietetyk musi być katem, a dla niektórych musi być taką nagrodą i jakimś pocieszeniem, tak?
No. Mhm.
Zawsze trzeba wyczuć też tego pacjenta, tak? Jakie są jego potrzeby. No taka jest metoda, niestety.
No to w takim razie co by pani sugerowała? Myślę o tym w takim razie, dobra, spróbuję, może ta dieta faktycznie, ale u mnie jest problem. Wstaję rano, zanim się rozbudzę i tak dalej, no wiadomo, na, na dzień dobry potrzeba dużo energii. Tutaj pojawiają się oczywiście słodycze, bo to jest taki zastrzyk od razu energetyczny. E, trochę kawy, więcej niż trochę, ale to podobno też zdrowe. E, I no i wiadomo, kończę późno, więc również te wieczorne kolacje się zdarzają.
Mhm.
Co zrobić, żeby to miało sens, żeby to nie kosztowało mnie też zbyt dużo wysiłku, żeby to jakoś wprowadzić w życie?
Pierwsza zasada, nie wychodzimy bez śniadania z domu. No trudno, trzeba będzie najwyżej...
Piąta dwadzieścia pobudka, tak?
<laughs> Tak, niestety. To śniadanie przecież może być szybkie, tak? Nie musimy wykwintnego dania przygotowywać. To może być kanapka, czy własnej roboty musli razem z mlekiem, czy z jogurtem i owoc, czy jakieś warzywa.
Mhm.
Tak naprawdę to musi być szybkie. Musimy też o tym pomyśleć dzień wcześniej, bo jeżeli nie będziemy mieć zaplanowanego tego śniadania, to mogę się założyć, że go nie zjemy.
Nikomu się nie będzie chciało.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Musimy sobie też uświadomić to, że to brak energii albo to, że nie jesteśmy w stanie rano wcześnie wstać, wynika z tego, że nasze posiłki nie są prawidłowo skomponowane. I już taki tydzień zmiany pozwoli nam udowodnić, że tak naprawdę to o to chodzi w tym, że jeżeli zjemy prawidłowe śniadanie, to mamy energię na cały dzień i potem następnego dnia też, żeby wstać.
Prawidłowe to znaczy...
To znaczy warzywa, to znaczy ciemne pieczywo albo musli, o którym wspomniałam, i do tego produkt białkowy, czyli jogurt, mleko albo ser, albo wędlina.
Aha.
Tak? Na tym, o tym musimy pamiętać.
Aha.
Poza tym takie batony, o których wspomniałeś, dają energię na krótki czas, tak? One powodują szybki wyrzut glukozy do krwi, szybki wyrzut insuliny, który potem gwałtownie spada i wtedy jesteśmy szybko głodni, szybko jesteśmy znużeni, szybko chce nam się jeść i opadamy z energii.
No ale o tym się nie myśli, tak? Co będzie później?
Tak, o tym się nie myśli.
Jest ten zastrzyk, no i potem ewentualnie jest drugi zastrzyk i tak dalej.
Tak. Mhm. Co poza tym, co jest też ważne, to, że mamy brak energii, to jest pierwszy objaw awitaminozy, czyli braku witamin w naszym organizmie. A i też nie łudźmy się, że łykniemy sobie jakiś suplement diety, magiczną pigułkę rano z witaminami i już mamy te witaminki, bo tak naprawdę nie wiemy, jaka jest wchłanialność tych witamin, tak? Jeżeli na rynek wchodzi suplement diety, on nie musi przejść żadnych badań według naszych ustaw.
Więc tak naprawdę nie wiemy, ile z tego dla naszego organizmu jest.
Pozostaje wierzyć reklamie.
Tak, pozostaje wierzyć reklamie, czyli pozostaje wierzyć temu, że no jednak musimy coś tam spożyć, tak?
Aha. No dobrze, w takim razie co to jest jedna z ważnych kwestii. Co zrobić, żeby rano przemóc się, żeby zjeść to śniadanie? Rano jak człowiek się budzi, to po prostu mu się nie chce jeść. No tak niestety jest. Czy to jest efekt tego, że po prostu jemy dużą kolację i rano nam się nie chce jeść? Jak nie będziemy jeść wieczorem kolacji, to rano będziemy tak głodni, że zjemy wszystko?
Tak też może być, ale no niestety nawet jeżeli nam się nie chce jeść, musimy się zmusić, nawet do małego posiłku. Po prostu rozpoczynamy naukę jedzenia śniadania.
Aha. Okej, dobrze. W takim razie wprowadzamy lekcję pierwszą i jemy śniadanie.
<laughs> Tak.
Wyjazd do pracy, już jesteśmy najedzeni, powiedzmy tak, przyjeżdżamy do pracy. Co się dzieje dalej?
Nastawiamy sobie przypominajkę w telefonie.
Tak.
<laughs> To tak, żebyśmy co trzy godziny pamiętali o tym, że musimy coś zjeść. Bo rozumiem, że jesteśmy często tak zabiegani, że w ogóle zapominamy o czymś takim jak posiłek. Niech ten telefon nam przypomni. No każdy oczywiście też ma inne zajęcia, inny rodzaj pracy. Nie zawsze może wyskoczyć na ten posiłek, no ale trzeba się postarać, żeby chociaż te pięć minut znaleźć.
Mhm. Myślę, że każdy spokojnie znajdzie te pięć minut.
Mhm.
Drugie śniadanie powinno się składać z...
To znowu może być kanapka, bo ją sobie szybko przygotujemy, albo to może być też owoc i jogurt, tak?
Aha.
Coś, co szybko można nawet w sklepie wziąć, który jest blisko naszej pracy i nie wymaga większego przygotowania.
No i w tym momencie powiedzmy jest godzina dziesiąta, jedenasta i w granicach dwudziestej drugiej pojawia się ten trzeci, najważniejszy posiłek w ciągu dnia.
Mhm. Aha, no mam nadzieję, że ten trzeci nie będzie o dwudziestej drugiej, tylko znowu po trzech, czterech godzinach.
Znowu kanapka?
To wszystko zależy, jak, co mamy do dyspozycji, czy mieliśmy w ogóle czas coś przygotować. Ja bym była szczęśliwa, jakby to była sałata z jakimś grillowanym indykiem i z oliwą, z olejem lnianym albo z oliwą z oliwek, tak żeby wszystkie...
Aha. Szczerze, masz czas na przygotowanie takiego prawidłowego posiłku na cały dzień, przez cały tydzień, od poniedziałku do piątku?
Tak, tak, tak. Tak, bo to jest bardzo ważne. Tylko tak jak mówiłam, trzeba to zaplanować. To już my musimy to w niedzielę o tym pomyśleć, tak?
Aha.
Że rozpisać sobie nawet te posiłki, że tu tego dnia zjem to, tego to, więc muszę kupić to i to i to mieć już w lodówce.
Mhm.
Bo tak wtedy, kiedy mamy na to czas, czyli w weekend mamy więcej czasu, żeby o tym pomyśleć, żeby zrobić zakupy, bo już w tygodniu jak zaczniemy biegać wokół wszystkich obowiązków, to o tym zapominamy.
Okej. Chodzi mi też o to, żeby nie wpaść w pewnego rodzaju taką obsesję, że myślimy tylko i wyłącznie o tym jedzeniu, co, no właśnie, spoglądając na zegarek, minęły trzy godziny, dobrze, to teraz jem.
No. Mhm.
Jestem głodny, ale nie zjem, bo za trzy godziny dopiero mogę zjeść i tak dalej, i tak dalej. To, żeby nie wpaść w taką spiralę.
Znaczy, jeżeli przez tydzień, rozumiem, ale musimy wpaść w pewien rytm.
Mhm. Mhm.
Jeżeli przez ten tydzień będziemy tego pilnować, to ten organizm sam się przestawi i będziemy co te trzy godziny czuć głód. Nie pomiędzy, nie wcześniej, nie później, co trzy godziny. Naprawdę tak jest. A to jest bardzo ważne, żebyśmy też nie przytyli, tak? Wtedy pilnujemy, kontrolujemy tą masę ciała. Nasz organizm, jeżeli regularnie dostaje posiłki o tych samych porach, to nie robi sobie zapasów, nie odkłada na później.
Mhm.
I nie, komórki nasze nie są głodzone, więc nie potrzebują sobie potem magazynować, jak już cokolwiek im dostarczymy.
Mhm. Kiedy spodziewać się efektów, jeżeli przez dwadzieścia ostatnich lat moja dieta wyglądała jednak zupełnie inaczej?
<laughs> Efektów odchudzających czy poprawy samopoczucia i więcej energii?
Tak, no to znaczy jakieś no, no, czegokolwiek takiego, że to mi da inspirację, da mi poczucie, że faktycznie jest sens to robić.
Mhm. Tak naprawdę już pierwszy dzień to jest <laughs> różnica. To już jest szok dla organizmu, <laughs> jeżeli nasze żywienie było zupełnie inne. A już tydzień pozwala nam na to, żeby wpaść w ten rytm.
Aha.
A jeżeli chodzi o odchudzanie, no to około kilograma tygodniowo powinniśmy chudnąć. Wtedy chudniemy też prawidłowo i chudniemy z tkanki tłuszczowej i nie ma efektu jojo.
No, brzmi fenomenalnie, ale jakoś trudno mi w to uwierzyć. Bez ćwiczeń, z samą dietą?
Oczywiście, jeżeli włączymy ćwiczenia, to jak najbardziej szybciej chudniemy i mamy mniejsze prawdopodobieństwo efektu jojo.
Aha.
Że najważniejsze to też być kierowanym przez dietetyka, no bo jeżeli zaczniemy na własną rękę wymyślać sobie diety albo kierować się dietami gazetowymi czy innymi, to, tak, internet, doktor Google, tak.
Nie no, internet. Internet to jest... Tak, każdy ściąga fartucha i tam przy...
<laughs> Tak.
patrzy, co, co można znaleźć.
Tak naprawdę w ten sposób rozwalamy sobie metabolizm. To moja rada jest taka, albo idziemy do dietetyka, albo w ogóle się nie odchudzamy. Bo już lepiej mieć wyższą masę ciała, niż bawić się w takie diety i tak spadać z wagi, jojo, spadać z wagi, jojo.
Mhm.
Bo to jest bardziej niezdrowe dla organizmu, takie wahania masy ciała.
No dobrze, bo... A moim i waszym gościem Monika Dejkowska, dietetyk z Butterfly. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla tych, którzy już myślą o wakacjach, a raczej o tym, że nie zmieszczą się w strój kąpielowy. To idealny moment, żeby zacząć myśleć o diecie, a że to już odstrasza, a młodzi ludzie często zamiast u specjalisty szukają pomocy w internecie, postanowiłem spotkać się z ekspertką, która wie, jak zadbać o figurę tak, żeby się nie głodzić. Do tej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
W Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie znajdziecie prototyp skweru sportów miejskich. Każdy może przyjść, przetestować i ocenić go. Jego projektanci obiecują nanieść poprawki. Instalacja składa się z kilkunastu atrakcji dla młodych ludzi. Grzegorz Gądek, pomysłodawca projektu.
Chcemy przetestować, jakie są oczekiwania, jakich informacji oczekuje człowiek, kiedy przychodzi na, na skwer sportów miejskich i robimy to z, z tak dużą determinacją, o tym właśnie staramy się to zrobić ze względu na to, że orliki mają z tym olbrzymi problem.
Skwer w pawilonie ma być gotowy na początku lutego, a oryginalny stanie już w te wakacje na Bemowie. Znajdziecie tam miejsce do gry w piłkę, bule, kino i skatepark.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
A moim i waszym gościem Monika Dejkowska, dietetyk z Butterfly. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla tych, którzy już myślą o wakacjach, a raczej o tym, że nie zmieszczą się w strój kąpielowy. To idealny moment, żeby zacząć myśleć o diecie, a że to już odstrasza, a młodzi ludzie często zamiast u specjalisty szukają pomocy w internecie. Postanowiłem spotkać się z ekspertką, która wie, jak zadbać o figurę tak, żeby się nie głodzić. Wracamy do rozmowy. Ale to co, nie wierzyć w te internetowe też porady? Przecież tam ci wszyscy, którzy... E, ostatnio mi kolega pokazał zdjęcie, którego zainspirowało. Chłopak, który... E, to teraz chyba jest taka moda. Robimy sobie zdjęcie przed i po.
Mhm.
E, przed dietą i po diecie. No i oczywiście efekty są piorunujące. Więc mój kolega ostatnio biega wokół Stadionu Narodowego.
Mhm.
Przyjeżdża tam samochodem, to jest niesamowite. Przyjeżdża tam samochodem, żeby biegać dookoła Stadionu Narodowego, licząc na to, że faktycznie, że osiągnie takie efekty jak ten człowiek na zdjęciu, który wygląda naprawdę, teraz trzeba powiedzieć, nieźle.
Mhm. Imponująco. Mhm.
Widać, to mu pomogło. Ja zastanawiam się w takim razie, czy naprawdę odrzucić te wszystkie porady, diety, zdjęcia i to wszystko, co widzimy w internecie i faktycznie dietetyk jest w stanie nam, nie wiem, na podstawie naszego wyglądu jest w stanie ocenić, co my powinniśmy zjeść i, i jak powinna wyglądać ta dieta.
Tak.
Przypominam, zero umiejętności kulinarnych.
Mhm, tak, jak najbardziej. Oprócz tego jeszcze przeprowadzamy analizę składu ciała, bo musimy też wiedzieć, ile jest tej tkanki tłuszczowej, ile jest wody, ile mięśni, jak wygląda metabolizm, czy został już rozwalony przez te wszystkie diety cud i mamy trudniejszą drogę, to od razu mówię.
Mhm. Mhm.
Czy, no też muszę sprawdzić, jaki jest tryb życia mojego pacjenta, no bo rzeczywiście, czy ma czas w ogóle cokolwiek przygotować, czy nie. Też muszę sprawdzić, co, co je.
No a jeżeli jest trudny przypadek, nie ma czasu i w, rano z zajęcia na uczelni, potem jest praca do wieczora, no i tak cały praktycznie tydzień.
Ja też zawsze pytam, czy mama nie mogłaby trochę wspomóc.
A właśnie!
<laughs> Musimy się wspierać też innymi.
Właśnie, może mama, może tata ma więcej czasu. Słuchajcie, może by trochę jednak pomogli. To jest, to jest dobra myśl, powiem szczerze. Chociaż ja ostatnio się zawiodłem, bo moja mama miała do mnie zadzwonić, obudzić mnie rano, bo bałem się, że spóźnię się do pracy i nie zadzwoniła. Na szczęście się obudziłem, ale, ale dzisiaj się zrehabilitowała i przez nią się właśnie nie spóźniłem do pracy, więc dziękuję za to. Faktycznie rodzice mogą pomóc. To jest, to jest bardzo dobry pomysł. Ja też zastanawiam się, czy do wakacji y, jesteśmy w stanie zrzucić tyle, nie wiem, jak to określić, mówisz y, kilogram tygodniowo, poważnie? I tak będzie, i to jest, to jest prawda?
Mhm. Tak, tylko też pamiętajmy o tym, tak, tylko też pamiętajmy o tym, że jeżeli zaczynamy takie długofalowe odchudzanie, na przykład mamy dwadzieścia kilo do zgubienia, to musimy się liczyć z tym, że na początku chudniemy właśnie w takim tempie kilogram na tydzień, potem następuje zastój i tutaj znowu jest bardzo potrzebny dietetyk, który nas wspiera i tłumaczy, czemu w ogóle jest ten zastój, ale to jest normalne na diecie.
Że przez cztery tygodnie schudnę cztery kilogramy? Mhm.
A potem mamy gwałtowny ubytek masy ciała i już wtedy bardzo się cieszymy.
Aha.
I potem znowu idziemy powoli. I tak to się powtarza. Najgorzej przetrwać tą fazę zastoju, tak? Wtedy się wszyscy poddają, no bo jestem już tyle na diecie, pilnuję tych posiłków, może moja mama musi mi codziennie gotować, chodzę z tymi pojemnikami albo kombinuję w sklepie, co tu kupić, a tu nagle zastój, tak? Więc to jest ciężki moment.
I to, co mnie też przeraża, to to, że to tak ma zostać do końca życia, że to jest, jeżeli już wprowadzę taki system, to mam się tego trzymać do końca i co, znajomi idą na kebab, a ja mówię, no nie, dziękuję.
Znaczy, jeżeli nie pójdzie się na, ze znajomymi na kebab codziennie, to okej.
Mhm.
Tylko raz na przykład na tydzień, czy raz na dwa tygodnie, to jest to w porządku, bo nie, nie jestem w stanie obiecać, że jeżeli nagle kończymy dietę, teraz pizza, fast food, codziennie tylko takie jemy posiłki, to wiadomo, że po jakimś czasie przytyjemy.
Mhm. No dobrze, no to wiadomo, ale jeżeli na przykład będziemy wprowadzać tak delikatnie, tak, czyli um, zamiast tego drugiego śniadania w, w postaci kanapki będzie jednak ten batonik, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli będziemy trochę modyfikować dietę, trzymając się oczywiście posiłków co trzy godziny, tylko że one już nie będą tak wartościowe, to te efekty, które osiągnęliśmy, zaczną się zatracać, no, zaczniemy to wszystko marnować i tego się boję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Boję się tego przestawienia psychicznego, że to już tak ma zostać i ja mam tego pilnować.
Mhm. Wiesz tak, jedna rzecz jest taka, że jeżeli zobaczymy, ile mamy energii, jak dobrze się czujemy na takiej diecie, to proszę mi uwierzyć, że naprawdę się do tego wraca, do tych nawyków, bo to jest ogromna różnica w samopoczuciu, ogromna i to wszyscy moi pacjenci mówią. Druga rzecz jest taka, że to tak szybko nie wróci. Jeżeli się prawidłowo odchudzamy z dietetykiem, to ten efekt jojo no jest zupełnie inny.
Mhm.
Dlatego tak powoli chudniemy ten kilo na tydzień, a nie szybciej. I dlatego są te posiłki takie, a nie inne.
Spotykamy się dlatego też, że ostatnio znalazłem właśnie w internecie, ale rzecz, która mnie bardzo poruszyła i chodzi głównie tutaj o młode dziewczyny, które, nie wiem, czy to jak to nazwać, że jak sobie człowiek ubzdura coś, to po prostu będzie się tego trzymał, czyli z cyklu co sprawia, że tyjemy, no tłuszcz, węglowodany i tak dalej, więc rezygnujemy na przykład z węglowodanów, ale rezygnujemy z nich absolutnie. Zero chleba, makaronów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I coraz częściej pojawiają się też, to też sprawdzam ostatnio na forach internetowych, że wystarczy zrezygnować z węglowodanów i generalnie widać już efekty i to naprawdę w szybkim tempie. Ja zastanawiam się, bo to zaczęło mnie w pewnym momencie przerażać, że te diety układane są nie przez specjalistów, nie przez dietetyków, tylko właśnie na podstawie takich porad, że zrezygnuj z jednego produktu, z jednego, właśnie jak tutaj w przypadku węglowodanów, i generalnie będzie już dobrze. I powoli zaczyna się rezygnować z węglowodanów, wycinamy je absolutnie.
Mhm.
Zaczynamy rezygnować z tłuszczów, wycinamy je również absolutnie. Zaczyna się pojawiać problem, bo zostaje już tylko w pewnym momencie woda.
Mhm.
I co wtedy? Co robić? Jak wy też na to reagujecie?
No my zawsze tłumaczymy, że tak naprawdę organizm potrzebuje i węglowodanów, i tłuszczy, i białka. Potrzebujemy wszystkiego i tak też no, dietetyk układa dietę, że te wszystkie rzeczy są. I to też jest fajne w tej diecie, bo nie jest tak, że nagle jadłem całe życie pieczywo, a dietetyk mi każe z niego zrezygnować. Nie, jemy to pieczywo.
Mhm.
Tak samo z makaronami. Też jemy makarony, tak? Na diecie. Nie jest tak, że to wszystko jest zlikwidowane i tego nie ma. Oczywiście, jeżeli zlikwidujemy węglowodany, to te osoby rzeczywiście szybko chudną, ale co z tego, jak potem szybko tyją? A nie o to nam chodzi.
Czyli w ogóle się tego nie trzymać.
Tak. No są to szybkie efekty rzeczywiście, a my lubimy, jak mamy szybkie efekty i mamy prosty przekaz, tak?
Aha.
Nie jedz węglowodanów, tak? Lubimy coś takiego, no ale musimy się zastanowić, co chcemy osiągnąć finalnie, tak?
Czy jesteś w stanie mi zagwarantować to, że, um, że ja będę się najadał mimo wszystko, że chociaż mówimy tutaj o diecie, czyli o czymś strasznym, czyli o jakimś ograniczeniu, czego nie cierpimy, natomiast czy w takim razie, jeżeli no, potrzebuję energii, lubię zjeść, nie ukrywam, e, i nie mam ochoty po prostu chodzić cały dzień głodny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zjem posiłek rano, trzy godziny przerwy, zjem posiłek, ale ja ciągle będę głodny i to jest coś, co mnie strasznie wnerwia.
E, Więc moi pacjenci nie chodzą głodni, tylko wręcz mówią, ojejku, ile ja jem, ciągle jem, ja ciągle jem. <laughs> Po pierwsze, ja nigdy nie ograniczam warzyw. Warzyw jemy ile chcemy. Nigdy nie piszę, że trzeba zjeść jednego pomidora albo dwa. Jemy ile chcemy tych warzyw, czyli te warzywa też, no możemy się nimi zapchać, że tak powiem kolokwialnie.
Okej. No.
Poza tym to jest też kwestia skomponowania posiłku. W zależności od tego, jak on jest skomponowany, to taką też sytość nam daje. I to też zależy, ile jest błonnika w tym posiłku, tak? To też odpowiednio on wypełnia nasz żołądek, a jednocześnie działa też odchudzająco.
Mhm. Może...
Poza tym, jak jemy pięć razy dziennie, to my naprawdę ciągle jemy. <laughs>
<laughs> No to prawda, to się zgadzam. Czy, ta, czy budowanie takiej diety opiera się również o, nazwijmy to, preferencje pacjenta? Ja na przykład nie cierpię brukselki, no nie jestem w stanie tego zjeść.
Mhm. Mhm.
Kalafior to samo, czyli te wszystkie właśnie takie podobno zdrowe, pełne witamin warzywa.
Mhm.
No ale nie jestem w stanie tego zjeść, no, no nie ma takiej opcji.
Rozumiem. Ja zawsze jak dzwoni pacjent, to mówię, tylko proszę się przemyśleć, czego pan nie lubi, czy pani jeść.
A jeżeli ta lista jest naprawdę taka długa i głównie tam są warzywa.
Zawsze coś wymyślimy, nie ma problemu, naprawdę. Jest takie bogactwo różnych produktów na rynku. Nie, nie jesteśmy w czasach, w których były dostępne tylko na święta pomarańcze, tak? Mamy takie bogactwo, że jesteśmy w stanie skomponować tak posiłki, że wszystko w nich będzie.
Od słuchania się nie chudnie, natomiast my zachęcamy was do tego, żebyście spróbowali, żeby się nie poddawać, chociaż te postanowienia noworoczne pewnie już dawno odeszły w niepamięć.
To mimo wszystko pewnie zaraz zaczniecie myśleć o wakacjach, o przygotowaniach i zacznie się spoglądanie w lustro i znowu będą te wyrzuty sumienia. Po co, po co? Naprawdę jest sporo czasu. Słyszeliście, wystarczy skontaktować się ze specjalistą i jeżeli e, lubicie, jeżeli ktoś wam po prostu poda na tacy, co należy robić, e, to myślę, że w tym krótkim czasie wlaliśmy w was tyle pozytywnej energii, e, że pewnie spróbujecie. Moim i waszym gościem była Monika Dejkowska, dietetyk z Butterfly. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dzisiaj w Słowotoku mieliśmy coś dla tych, którzy już myślą o wakacjach, raczej o tym, że nie zmieszczą się w strój kąpielowy. To idealny moment, żeby zacząć myśleć o diecie. A że to już odstrasza, a młodzi ludzie często zamiast u specjalisty szukają pomocy w internecie, postanowiłem spotkać się z ekspertką, która wie, jak zadbać o figurę, tak żeby się nie głodzić. Nie ma diety cud, tak jak nie ma idealnej diety dla każdego. Przede wszystkim musicie być przekonani, że chcecie to zrobić. Potem trzymać się planu i jest duża szansa na to, że w wakacje będziecie dziękować swojemu dietetykowi za pomoc. Na pewno nie warto robić tego, co ostatnio stało się modne wśród młodych ludzi, czyli rezygnacja na przykład tylko z węglowodanów. Efekt jojo macie gwarantowany. Pamiętajcie o tym, że Słowotalk jest na Facebooku. Tu znajdziecie linki do naszych archiwalnych audycji i dużo więcej. Jeżeli jest coś, o czym warto powiedzieć, dajcie nam znać na Facebooku.
Słowotalk na Planecie F M.